Modlitwa na zakończenie dnia. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Potężny Boże na niebieskim tronie, do Ciebie wznoszę błagalne me dłonie. Za dzień dzisiejszy, za dary Twej ręki, niosę Ci z głębi serca me dzięki. A jeślim grzechem obciążył mą duszę, to na kolanach przebłagać Cię muszę. Niech zasnę z Twoim na ustach imieniem, z Twą łaską świętą i z Twym przebaczeniem. Jeślim Cię obraził, jeślim Cię zasmucił, jeśli niebacznie odbiegłem od Ciebie, wyciągnij dłoń swą, ażebym się wrócił, Ojcze mój w niebie. Jam Twoje dziecko, choć słabe, niekarne. Choć się z Twej ścieżki odbiję w bezdroże, ku Tobie wołam, ku Tobie się garnę, przebacz mi, Boże. Ach, żałuję za me złości, jedynie dla Twej miłości. Bądź miłościw mnie grzesznemu, do poprawy dążącemu. O Maryjo, strzeż serca mego, o Jezu, nie wychodź z niego. Póki mi tchu życia stanie, nie opuść mnie, Jezu, Panie. O Józefie, ratuj nas, w życiu, w śmierci, w każdy czas. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jeśli chcesz usłyszeć więcej modlitw, zasubskrybuj kanał Zjednoczeni w Modlitwie, daj łapkę w górę i zostaw komentarz, w jakiej intencji chciałbyś się pomodlić.